Nowe, pachnące, wyposażone w nowoczesne gniazdka. Dzisiaj odebrano dwa impulsy, które wyruszyły z Gliwic w stronę Tarnowskich Gór. Zostały wyprodukowane przez nowosądecki Newag dla województwa śląskiego. Łącznie do końca bieżącego roku po śląskich torach kursować będzie aż 11 nowych pojazdów tego typu.
Czuć nowość i w ogóle dużo lepiej to wygląda na pewno niż starsze pociągi. Gniazdka są podobno, tutaj pan mówił, więc bardzo nowocześnie i fajnie.
Nowe pociągi już cieszą oko pasażerów, którzy, jak sami dzisiaj stwierdzili, takich wygodnych siedzeń jeszcze nie widzieli.
No te fotele są takie nowiusieńkie i tak się dobrze siedzi, tak, na tronie.
Czuje się pani jak na jakimś królestwie, tak? W jakimś zamku.
No tak bym mogła określić to. No jest fajny, bardzo fajny.
Czy fotele są ładniejsze niż u pani w domu, w mieszkaniu?
<laughs> Nie mam foteli w domu.
Impulsy 2 to czteroczłonowe elektryczne zespoły trakcyjne osiągające maksymalną prędkość do 160 km na godzinę.
Na ten moment pierwsze pociągi, które przyjechały, głównie są dedykowane na trasy do Raciborza, do Chałupek poprzez Rybnik. Te pociągi w miarę możliwości będą dedykowane na trasy do Tarnowskich Gór, do Lublińca. Po prostu chodzi nam o to, żeby w pierwszej kolejności zastępować te najbardziej wysłużone nasze pociągi, które mają po 50 lat.
W obecnych czasach, kiedy mamy coraz więcej problemów z parkowaniem, z korkami, jest to świetna alternatywa, z której mieszkańcy województwa śląskiego coraz częściej korzystają i to widzimy w statystykach. Ilość osób korzystających z transportu publicznego, z kolei się zwiększa z miesiąca na miesiąc.
Dwa kolejne pociągi z bezpośredniego zamówienia przewoźnika dołączą do nich w grudniu, a cztery składy zamówione przez województwo śląskie w sierpniu i we wrześniu. Umowy zawarte z Newagiem przez samorząd województwa i przewoźnika obejmują łącznie 31 składów. Koszt to 1,5 miliarda złotych.
Czekamy na koniec tej inwestycji. Kiedy ta inwestycja się skończy, my będziemy mieć ten komplet 31 składów, to na pewno pasażerowie odczują ogromną różnicę zarówno w postaci dodatkowych połączeń, jak i częstotliwości połączeń na tych liniach, które już funkcjonują.